Cześć, witajcie w 17. odcinku przygód Henryka Rdzawego. Presja strzałów z daleka z ostatniego epizodu podziałała nieco na Heńka, ponieważ zbliżył się on do wymagań, jakie stawia przed nim Benfica, ale do osiągnięcia tego celu wciąż jeszcze trochę spotkań przed nami. Kolejny rywal Blackburn natomiast powinien być dość prosty, ponieważ zajmuje 19. lokatę w Championship i to może nieco pomóc naszemu napastnikowi w zdobyciu tych cennych bramek spoza 16 metra. Rzut rożny dla Blackburn, dośrodkowanie w pole karne, jednak jeden z obrońców strąca piłkę, uderzenie w defensora, jeszcze piłka do Heńka, Heniek uderza lewą nogą. No cóż, na plus jest na pewno to, że próbował strzelić zza pola karnego i poniekąd mu to wyszło, no bo w końcu strzelił. A co do celności? Pozostawmy to bez komentarza, ponieważ piłka nawet nie leciała blisko światła bramki. Singh, bądź jak kto woli Zlew, w tej chwili wyprzedził defensywę Blackburn, wpada w pole karne, jednak dobiegli do niego defensorzy. Udaje mu się natomiast pominąć jednego z zawodników, zagrywa na drugie skrzydło do Jadena, Jaden uderza, no prawie w stylu Heńka, ale Heniek to przynajmniej nie trafił zza pola karnego, a tutaj do bramki, no raptem 4 metry. Po pierwszych 25 minutach tego spotkania wygląda, że będziemy mieli dzisiaj cudowny pojedynek zezowatych piłkarzy. No i koniec pierwszej połowy. Miało być prosto, łatwo i przyjemnie, a jedyne co idzie prosto, łatwo i przyjemnie to czas, który ucieka Blackburn przed zdobyciem 3 punktów. Simons rozpoczyna akcję drużyny przeciwnej. Zwróćmy uwagę, przebiega między zawodnikami, jakby dosłownie znajdował się w labiryncie i posiadał do niego mapę. Ostatecznie oddaje strzał, ale ten strzał kwalifikuje go jedynie do dołączenia do wąskiego grona w dzisiejszym spotkaniu zezowatych zawodników. Może zatem usiąść albo po prawicy, albo po lewicy Heńka. To już wszystko zależne od tego, jak dogada się z Jadenem. Goryl podpatrzył technikę Simonsa i teraz sam knie przed siebie. Problem polega na tym, że ten nie ma do przejścia labiryntu. Jest w polu karnym, zagrywa do Szmodiksa, Szmodix strzela, ale Ofori broni w ostatniej chwili. No mogło być w końcu 1-0 dla Blackburn w 73 minucie. Ale golkiper stwierdził, że jeszcze za wcześnie na tego typu rozegrania i co najwyżej będziemy za chwilę oglądać wrzutkę z rzutu rożnego. Travis przechwytuje piłkę i decyduje się zagrać górą do Hedgesa. Hedges zgrywa główką do Heńka. Heniek zza pola karnego uderza, piłka kozłuje jeszcze i uderza w rękawice Oforiego, ale jest już za późno na jakąkolwiek interwencję. Henryk Rdzawy zdobywa bramkę w samej końcówce, dając tym samym prowadzenie swojemu zespołowi. Jak widzimy, nawet menedżer, który wysyła podłe maile w kierunku Polaka, przybiegł się cieszyć, no bo gdyby nie Heniek, to raczej byłby podział punktów, a być może znając możliwości defensywy Blackburn, to i w doliczonym czasie gry strata bramki. Oczywiście jesteśmy pełni euforii, ale nie zapominajmy również, że Henrykowi udało się zdobyć tą bramkę zza pola karnego, a to oznacza, że właśnie na konto polskiego napastnika wpada kolejne trafienie, które przybliża go do transferu do Portugalii.
Ostatni gwizdek sędziego, koniec spotkania 1-0. Taki rezultat możemy zobaczyć po 90 minutach gry Blackburn z Hull City. Oczywiście, gdyby nie Henryk Rdzawy, nici by było z 3 punktów. A tak, Polak po pierwsze zbliżył się do upragnionego klubu, a po drugie daje również radość kibicom zgromadzonym na angielskim stadionie. Mamy również historyczną chwilę, bramka zwycięska, statuetka dla najlepszego zawodnika, no i pełna akceptacja menedżera. Zapiszmy sobie zatem ten mecz w pamięci, ponieważ nigdy więcej prawdopodobnie nie zdarzy się coś podobnego. Przynajmniej patrząc na to, co dotychczas działo się, jeśli chodzi o menedżera Blackburn. To zwycięstwo również dało awans z 8 aż na 7. pozycję. Teraz jednak sytuacja meczowa Blackburn nieco się komplikuje, ponieważ kolejnym rywalem okazuje się być lider ligi Southampton, który dosłownie miażdży dorobkiem punktowym pozostałe drużyny tejże ligi. Jak poradzi sobie siódma drużyna Heńka z liderem, zobaczymy dosłownie za chwilę. No więc no sobie nie zobaczymy, bo Southampton dosłownie zrewolucjonizował postawę Blackburn w tym meczu i doprowadził do tego, że drużyna Heńka po prostu nie istniała. 2-0 to i tak łagodny wymiar kary, jaki zastosował lider ligi. Efekt tego taki, że Blackburn wraca na swoją ulubioną 8. pozycję i teraz będzie musiała znów walczyć o jakikolwiek awans z 15. drużyną ligi Birmingham. Heniek doskonale do Brittena, Britten zostawia piłkę Hedgesowi, Hedges jednak jej nie chce i z powrotem otrzymuje ją Britten. Teraz będzie dośrodkowanie na Heńka, Heniek wybiega, ale golkiper Birmingham okazał się być nieco szybszy od polskiego napastnika. Teraz jeszcze polem siłowym odepchnął go od siebie i nie mógł Heniek w żaden sposób wbiec z powrotem na pole gry. Perin na wysokości pola karnego bez problemu radzi sobie z dwoma zawodnikami Blackburn. Teraz Bakunia przed polem karnym zagrywa do Andrewsa. Andrews oddaje strzał. No i nie trudno się domyślić po hałasie z trybun, przez który ciężko zebrać myśli, że wpadła bramka dla gospodarzy tego spotkania. Ciśnie się na język powiedzieć, że Blackburn raczej wraca do swoich tradycyjnych metod straty bramki jako pierwsza drużyna. Oby po tym doskonałym poprzednim epizodzie występie Henryka i jego spółki teraz z powrotem nie zaczęła się równia pochyła ku dołowi, jeśli chodzi o formę drużyny Blackburn. Jak widzimy, Andrus niby w asyście, obrońcy, ale tak jakby bez, skoro piłka i tak bez problemu poszybowała tam, gdzie poszybować powinna. Z drugiej strony Perin też na skrzydle, niby w asyście aż dwóch zawodników, ale tak jakby bez asysty. No i niestety od 16 minuty Birmingham prowadzi w meczu. Buckley dogrywa futbolówkę do Ennisa, Ennis do Szmodiksa, Szmodix natychmiast do Heńka, Goryl w polu karnym oddaje strzał. No i mamy natychmiastową odpowiedź Blackburn i powrót do remisu w tym spotkaniu. Henryk Rdzawy, no niestety z portugalskiego punktu widzenia nie popisał się, oddając strzał w polu karnym, ale z drugiej strony nie możemy od niego wymagać, żeby co mecz łupał z 16, 17, 18 czy może nawet i półkilometrowego metra.
O ile oczywiście taki termin istnieje, najważniejsze jest to, że we w miarę szybki sposób doprowadza do remisu w tym spotkaniu, tym samym wytrącając argumenty Birmingham. Oby tylko ten upadek w cieszynce nie przysporzył Henrykowi problemów z celnością po tym, jak uderzył swoją łepetynę o być może nieco zmrożoną murawę. Roberts ewidentnie zwątpił w to, co ma zrobić i wycofuje futbolówkę do Perina. Perin natomiast nie zauważył Buckleya, który teraz pełni rolę skrzydłowego. Ten zagrywa do Heńka, Goryl w polu karnym oddaje strzał prawą nogą. No i jeszcze w pierwszej połowie Blackburn za sprawą polskiego napastnika wychodzi na prowadzenie. Kto by się spodziewał, że tak naprawdę rozpoczynając z góry przegrany mecz, ponieważ bramka wpadła dość szybko na 1-0 dla gospodarzy, polski napastnik sprawi, że trybuny gospodarzy dosłownie zamilkną. Tym samym, oprócz tego oczywiście, że trybuny milczą, Henryk zdobywa swoją 24. bramkę w tym sezonie i zdecydowanie dzięki temu, że Solanke postanowił wybrać sobie inną ligę w zimie, staje się samotnym liderem w klasyfikacji strzeleckiej. Kolejna akcja, Szmodik z górą w kierunku Heńka. Heniek przyjmuje piłkę, nie decydował się na dośrodkowanie, zagrywa do Hedgesa. Hedges zostawia Szmodiksowi, Szmodix przerzuca na skrzydło do Ennisa. Ennis natomiast wycofuje do Buckleya i Buckley dopiero decyduje się wziąć odpowiedzialność za uderzenie na bramkę Birmingham i to przypłaca kolejną bramką na konto Blackburn. Chyba to jest tak ogólnie rzecz ujmując olbrzymie święto tego zawodnika, bo coś mi świta, że jeszcze bramki Buckleya w tym sezonie nie widzieliśmy. Aż ciężko uwierzyć, że w tym spotkaniu to Birmingham zaczęło dyktować warunki, zdobywając pierwszą bramkę. Teraz jednak już zespół z tej miejscowości ma naprawdę mało do powiedzenia, o ile w ogóle cokolwiek, a nawet i menedżer poczuł się na tyle pewny gry swoich zawodników, że aż zaciskając pięści cedził przez zęby, ale wam pokazujemy. Przyjaźń Travis Goryl nadal kultywowana, zobaczmy, próbował Heniek teraz sztuczką, no ale nie wyszło mu to za bardzo. Ostatecznie podanie do Heńka, Heniek strzela sprzed pola karnego, żeby nie było, ale ostatecznie Rudy broni to uderzenie i nadal mamy tylko 3-1 dla Blackburn. Miało być groźnie, ale niestety Ennis nie ogarnął, że zbliżył się do linii autu. Teraz Szmodix doskonale przechwytuje piłkę, Heniek prosi o podanie, dostaje je Goryl sprzed pola karnego, finezyjny strzał, ściągnięta pajęczyna z okienka. No i co by tutaj nie mówić, po pierwsze strzał zza pola karnego, po drugie jeden z bardziej widowiskowych uderzeń, jakie wykonał Henryk w barwach Blackburn i po trzecie hat-trick. Kiedy wydawać już się mogło, że Blackburn nie będzie kontynuowało ofensywy, teraz postara się utrzymywać przy piłce. Oczywiście głupoty mówię, no bo przecież bramka by nie wpadła, gdyby Blackburn nie utrzymało się przy piłce, ale ostatecznie jeszcze udało się podwyższyć wynik o kolejną bramkę i teraz na tablicy wyników 4-1. Oczywiście mamy doliczony czas gry, w związku z czym Birmingham atakuje. Sprytne podanie szczurem do Andrusa i Siriki Dembele. Niestety, ale zdobywa jeszcze jedną bramkę dla Birmingham, ale jak słyszymy, trybuny nieco milczą. Dlaczego? Być może dlatego, że Blackburn i tak nadal ma aż dwie bramki przewagi, a do końca meczu No nie pozostało już nic. Kluczowe w tej akcji było podanie do Andrusa, który wspaniale wypatrzył swojego kolegę, który już znajdował się na doskonałej pozycji strzeleckiej. No i oczywiście całkowite rozluźnienie defensywy Blackburn, ponieważ ci i tak, i tak czekali już na gwizdek sędziego. Ale tutaj po raz kolejny dobitnie pokazuje się przysłowie, że gra się do końca. Heniek jeszcze wznowi niecodziennym podaniem do Ennisa, no i sędzia dokonał formalności, odgwizdując koniec tego spotkania. Blackburn pewnie wygrywa 4-2, Heniek zdobywa 3 bramki, z czego jedną spoza pola karnego i to po raz kolejny zdaje się być krokiem w stronę wycieczki do Lizbony. Jak widzimy, dzięki temu zwycięstwu Blackburn przynajmniej na chwilę, bo Luton Town jeszcze nie rozegrał swojego meczu 36. kolejki, wskakuje po raz kolejny na 7. lokatę. Natomiast kolejny przeciwnik będzie nieco trudniejszy, ponieważ będzie to West Bromwich Albion, który obecnie okupuje 5. lokatę. No i teraz jeszcze niespodzianka, jak widzimy oczywiście w Blackburn Heniek swoje miejsce na przyszły sezon znalazł już dawno temu, ale okazuje się, że jeśli chodzi o Benfikę Lizbonę, to jednak bramki strzelone spoza pola karnego zostały już spełnione, jeśli chodzi o przyszły transfer. Teraz jeszcze ewentualnie trzeba się bić o pensję, jaką zażądał, a raczej zażądała pani agentka naszego pana Henryka. Oczywiście do końca sezonu jeszcze 2,5 miesiąca, zatem nie pozostaje nam nic innego, oczywiście zanim zobaczymy sobie tabelę strzelecką, ruszyć na kolejne arcyważne spotkanie w kontekście Blackburn przeciwko West Bromwich Albion. Wydaje mi się, że jeżeli w tym meczu uda się zwyciężyć, to w końcu Blackburn będzie mogło zapomnieć o pozycji numer 8 i powalczyć nawet o grę w barażach. Na dodatek Michał Probierz przypomniał sobie o Heńku i powołał go na dwa mecze towarzyskie. Tym razem rywale nieco bardziej wymagający Norwegia i Niemcy. No ale to dopiero po pojedynku z WBA. Standardem już się stało, że w meczach najważniejszych brakuje gdzieś kapitana, no i Heniek musi tłumaczyć kolegom, jak ważne jest to spotkanie, jak bardzo trzeba podawać do niego i jak istotne jest celne strzelanie. Wharton trzeźwo wybija piłkę, a ta ląduje u zawodnika, którego nazwiska lepiej nie wymawiać. Jedno natomiast jest dzisiaj pewien, po kwadransie gry widać, że obrona Blackburn zdecydowanie dziś jest w swojej formie. Heniek ogarnął, że jest na spalonym, od razu się cofnął, dlatego też otrzymał futbolówkę. Teraz 60 tempa daje o sobie znać, wpada w pole karne, oddaje strzał, ale bramkarz West Bromwich Albion tym razem był skupiony. No i nie, w zasadzie cały czas jest skupiony, bo bramki nie wpuścił, ale nie wiemy, jak wyglądało to na początku meczu, ponieważ to dopiero pierwsza akcja strzelecka drużyny Heńka.
Teraz szykuje się nie lada akcja. Sigurdsson do Tronstada, Tronstad do Buckleya, Buckley natomiast do Heńka, który wyprzedza defensora, oddaje strzał z linii. No i powiedzmy sobie szczerze, strzelił, ale nie wiadomo dokąd. Oczywiście wiemy, o co tutaj chodziło, miał być strzał z linii pola karnego, no ale bramkę to przestrzelił o dobre 5 metrów. Nie jestem pewien, czy do uszkodzenia wzroku nie doszło całkowicie, bo coś na tej powtórce było widać, że strzał padał idealnie zza linii, ale w polu karnym. Bardzo wyrównany mecz, no i koniec pierwszej połowy z wynikiem 0-0. Póki co byliśmy świadkami spektaklu nieudolności zarówno ataku jednej, jak i drugiej drużyny. Sigurdsson niepewnym krokiem zbiega na skrzydło, no i jak widzimy znów zawodnik, którego nazwiska lepiej nie wymawiać. Na chwilę go powstrzymuje, teraz zagranie do Heńka. Heniek unika wślizgu, jest na wysokości pola karnego, dośrodkowuje do Hedgesa. Hedges znajduje wolną pozycję, strzela. No zaraz po wznowieniu drugiej połowy w końcu Blackburn wychodzi na prowadzenie w pojedynku z piątą drużyną ligi. Bardzo mądre zachowanie Heńka, który stwierdził, że skoro dzisiaj nie jest mu dane celować w bramkę, to po prostu zbiegnie na skrzydło i dośrodkuje do kolegi, który jak widać dziś zdecydowanie pewniej czuje się w butach Heńka. Jak widzimy, oczywiście pod warunkiem, że ma tak wielkie stopy, jak widzimy bez problemu ułożył sobie piłkę na lewej nodze, oddał strzał, a golkiper West Bromu mógł jedynie rzucić się na prawy łokieć, by dla symetrii pobrudzić również rękaw i po tej stronie swojej koszulki. Brawa uznania od menedżera, no i co najważniejsze, jednobramkowe prowadzenie w tym arcyważnym spotkaniu ligowym. Oczywiście nie zapominajmy, że gramy w FC24, a tutaj kontry po straconej bramce są natychmiastowe. Swift uderza, ale Wallstedt ma w nosie algorytm gry i broni tak, aby nadal West Bromwich musiał gonić wynik. Tymczasem jak widzimy, Pszczółka Maja opuszcza boisko, w jego miejsce wbiega Dyke. No i być może to nieco odmieni grę ofensywną West Bromu. Dośrodkowanie z wysokości pola karnego, Pickering doskonale, Hiam jeszcze lepiej, ale ostatecznie futbolówka i tak ląduje pod nogami West Bromu. Teraz Dyke oddaje strzał. No i okazuje się, że zmiana za Maję była tylko i wyłącznie na plus dla Blackburn, ponieważ Dyke, jak widzimy, oddaje dzisiaj strzały niczym Henryk. A skoro nici ze zdobycia bramki dla West Bromu, to teraz Wallstedt może na spokojnie wznowić grę, wybijając daleko w kierunku Heńka. Henryk wyskakuje, jednak jeden z przeciwników nieco mu przeszkodził.
Hello, darkness, my old friend.
Oby tylko nie przekreśliło to szansy na dalszą grę Heńkowi, ponieważ na pewno Blackburn nie zniosłoby takiej straty. Jak widzimy, Henryk okazał być się prawdziwym King Kongiem. Otrzymał piłkę, pobiegł z nią, celnie podał, a to bez jednej nogi sprawia, że staje się bohaterem swojego klubu. Jeszcze szansa na bramkę, oddaje strzał, tym razem celny, ale niestety Griffiths broni to bez zawahania.
Buckley zagrywa piłkę do beznogiego Heńka, a ten, jak widzimy, robi użytek ze swojej masy i wystawia przepiękną piłkę Sigurdssonowi. Ten ma przed sobą tylko golkipera, powinien... Zagrywa do Travisa, niestety przekombinował i jeszcze strzał Hedgesa. Ale tutaj niestety już sędzia wyciągnął swoją chorągiewkę do przodu. Nie wiem, po co mu taki mikrofon, ale jednak go ma, by nadawać na wszystkich dookoła głównemu arbitrowi. No i teraz zobaczmy, czubek stopy przesądził o tym, że niestety, ale Blackburn nadal prowadzi jedną zamiast dwiema bramkami. Gdy natomiast Sigurdsson zdecydował się na oddanie strzału, prawdopodobnie byłoby już 2-0, a Henryk mógłby się cieszyć pomimo kontuzji z kolejnej asysty. Ostatnie sekundy grozy, 94. minuta bowiem wybiła, jeszcze piłka praktycznie trafiła do Dajka, ale na szczęście go przeleciała. I owszem, liczę się z tym, jak to zabrzmiało, a najwyżej zdejmą ten odcinek z anteny, ale trudno, najważniejsze jest to, że Blackburn wygrywa spotkanie z West Bromem. No, niepokojąca jest natomiast kontuzja Henka, który, jak widzimy, zapomniał o tym, że ją ma. Mam nadzieję tylko, że sędzia nie łupnie mu zaraz jakiejś czerwonej kartki za symulację. No ale póki co, zobaczmy, co takiego przytrafiło się Henrykowi. No i już wszystko jasne, Heniek stłukł sobie po prostu nogę. No cóż, pauza zatem nie jest długa, bo raptem 7 dni. Miejmy zatem nadzieję, że następny odcinek rozpoczniemy od bramkostrzelnego Henryka. Tymczasem nadszedł czas na zakończenie tego odcinka. Jak widzimy, Blackburn awansował na 6. pozycję, a to z kolei daje im szansę na grę w barażach. Ja jak zawsze zachęcam do łapkowania tego odcinka, pozostawiania komentarzy, jeżeli oczywiście ten film wam się podobał. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, czy po tym jak Heńkowi odrośnie noga po kontuzji, aby na pewno wróci do właściwej formy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka z kariery zawodnika. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!